Mycie kosiarki spalinowej to w ogóle ciężki temat. To jest ciężko zrobić czymkolwiek. Na sam początek wyjaśnię, jak traktuje instrukcja kwestię mycia kosiarki spalinowej. Powinno się ją wycierać, dajmy na to jakąś wilgotną szmatką, od spodu czyścić czymś o obłym kształcie, najlepiej czymś wykonanym z drewna, tworzywa lub ewentualnie z mosiądzu, jeśli chodzi o metale. Jednak z zewnątrz kosiarkę powinno się co najwyżej właśnie jakoś przecierać czy coś takiego. Instrukcje w żaden sposób nie dopuszczają do tego, by kosiarki spalinowe myć myjką ciśnieniową. Natomiast wiele serwisów i tak praktykuje takie czynności, w których kosiarki spalinowe są właśnie myte myjką ciśnieniową, ponieważ jest to oczywiście szybsze, jest to wygodniejsze i przede wszystkim przynosi to dobre efekty. Czy jest to szkodliwe dla maszyny? No przyjrzymy się właśnie na tej kwestii, jak znosi to kosiarka spalinowa. Najbardziej narażone elementy podczas mycia to przede wszystkim łożyska kół, które nie są dokładnie izolowane uszczelniaczami i do nich może po prostu dostać się woda. Narażone są również linki, które w żaden sposób również nie są zabezpieczone o-ringami i tutaj również woda może się dostać i niedokładnie wyschnięta również może doprowadzić do korozji, co po prostu doprowadzi do zniszczenia tej, tej linki. Natomiast kompletnie nie ma się co martwić o taki podzespół jak chociażby przekładnia napędowa, ponieważ jest to element zamknięty, uszczelniony z każdej możliwej strony uszczelniaczami i jego mycie nie ma tutaj żadnego negatywnego wpływu. Oczywiście również polewanie paska nie ma żadnego wpływu, nie ma żadnego wpływu również mycie spodu maszyny również nie zaszkodzi, jeśli wymyjemy dokładnie pod tą osłoną trawę, a nawet co jakiś czas powinniśmy to uczynić, aby po prostu nasz sprzęt pracował dłużej. W kwestii obudowy również należy uważać na to, że gdy będziemy zbyt blisko myć naszą maszynę, zbyt blisko zbliżymy dyszę myjki ciśnieniowej, to po prostu do, doprowadzi to do odprysków farby, ale oczywiście tylko w miejscach, gdzie lakier jest uszkodzony. Takiej po prostu pomalowanej nowej obudowy nie jesteśmy w stanie uszkodzić i co ważne, w dzisiejszych maszynach bardzo delikatne są również naklejki. Te etykiety bardzo łatwo jest pod wpływem ciśnienia zedrzeć bez maszyny, co przede wszystkim doprowadzi do tego, że z czasem ciężko będzie znaleźć informację, jaki to jest silnik, no i po prostu jest to bardzo szpetne estetycznie, jeśli takie etykiety nam po prostu odpadną. Jeśli chodzi o mycie kosiarki w kwestii kół, obudowy czy napędu linek, raczej nie poczyniono większych zmian na przestrzeni lat, tutaj nic nie zmieniono, natomiast same silniki w kosiarkach spalinowych są obecnie znacznie bardziej odporne na umycie. Dwie kosiarki Alco, które tutaj prezentuję, ta jest z roku dziewięćdziesiątego drugiego, ta to mój niedoszły projekt konkursowy z roku dwa tysiące dziewiętnastego.
Dzieli dwadzieścia siedem lat, jeśli dobrze na szybko liczę, i w tej kwestii zmieniło się bardzo wiele. Tutaj silnik Tecumseh Vantage trzydzieści pięć miał chociażby korek paliwowy, co było bardzo częste w tamtych czasach, z taką na wylot dziurą, gdyż zawsze musi być doprowadzone powietrze do zbiornika, gdyż po prostu paliwo by z niego opadowo nie spływało. Natomiast wszystkie obecnie produkowane silniki w kosiarkach spalinowych mają korki, w których to wszystko zostało już rozwiązane znacznie dokładniej poprzez podwójną tutaj przesłonę i zasysanie powietrza po prostu gdzieś tutaj na boku, więc bardzo ciężko o to, aby woda się tutaj dostała. Obecnie, tak jak widać w przypadku tej Hondy, są nawet stosowane takie bardzo duże osłony, maskownice na cały silnik, tak więc bardzo ciężko też o to, żeby woda dostała się tutaj w miejsce układu zapłonowego czy też koła magnesowego. Tak, natomiast w, na początku lat dziewięćdziesiątych normą było, że to wszystko było odsłonięte. Tak samo na początku lat dziewięćdziesiątych popularnym, Popularną rzeczą były odmy silnika, które były po prostu wyprowadzane na zewnątrz i przez które do wnętrza silnika bez problemu mogła się dostać woda. Były jeszcze bardziej odsłonięte odmy, tutaj przez to akurat jest dość ciężko, natomiast w obecnie produkowanych silnikach zawsze te odmy poprowadzone są do obudowy filtra powietrza i po prostu nie mają żadnego wyjścia na zewnątrz. Oczywiście obecnie nawet jest ciężko zalać silnik przez filtr powietrza, ponieważ jego kanały są poprowadzone tak, aby były gdzieś z tyłu, były podwójnie przesłonięte, tak więc nawet gdy w okolicy gaźnika myjemy myjką ciśnieniową, to woda ma bardzo ciężko się dostać, natomiast stare silniki potrafiły mieć ten wlot powietrza całkowicie nieosłonięty, przez który woda dostawała się zarówno do gaźnika, jak i do silnika. I na początku lat dziewięćdziesiątych w starszych maszynach zdarzały się jeszcze silniki z archaicznym układem zapłonowym, z przerywaczem, z kondensatorem, który bardzo nie lubiał kontaktu z wodą, mimo że był tam w jakiś sposób przesłonięty. Obecne układy zapłonowe to są chyba układy cyfrowe, zupełnie hermetycznie zamknięte, można je polewać wodą, nawet jeśli się coś tam do nich dostanie, choć oczywiście nie ma sensu, aby to robić. Jest to w pełni dla niego i dla całego silnika bezpieczne. Na samym początku umyję tę kilkuletnią kosiarkę spalinową Flora Best z silnikiem Briggs Stratton Quantum, prawdopodobnie X T L pięćdziesiąt pięć. Oczywiście to już są naprawdę podstawowe fakty. Przed umyciem maszyny silnik musi być kompletnie wystudzony. Warto dla zasady zdjąć dla bezpieczeństwa przewód zapłonowy ze świecy zapłonowej oraz przychylać naszą kosiarkę spalinową zgodnie z, w tym kierunku, w którym określa nam jasno instrukcja obsługi, że można to robić. Jeśli chodzi o spód kosiarki, myślę, że wystarczy samo użycie wody pod ciśnieniem. Tutaj nie trzeba stosować żadnych detergentów, to miejsce nie musi po prostu być na wygląd czyste. Jak widać, doczyszczony jest cały tutaj front, jest doczyszczona również misa olejowa, chociaż tutaj, tak jak widać, była, jest niedoczyszczona, gdyż się nie schyliłem, nie chcę się też za bardzo pobrudzić. Tak wygląda czysta misa olejowa, co również wspomoże chłodzenie. Czysta jest przekładnia napędowa, co również sprawi, że będzie ona lepiej odprowadzać ciepło. No i oczywiście, choć tutaj jest aluminiowa obudowa, nie ma to aż takiego znaczenia, W stalowych obudowach bardzo istotne jest również to, że jest to wszystko oczyszczone z trawy, co po prostu zatrzyma, a w każdym razie spowolni postępowanie korozji. Po takim myciu, jak widać, silnik jest suchy, nie ma tutaj żadnej możliwości, żeby dostała się do niego woda, natomiast ubłocone są dolne fragmenty obudowy oraz całe rączki, gdyż to właśnie na nich była oparta cała maszyna, więc to wszystko wystarczy po wszystkim, jeśli nie chcemy mieć całej maszyny opłukać. Jedną ręką się ciężko troszeczkę pistoletem operuje i na chwilę obecną, jeśli nie chcemy mieć całej maszyny, to wystarczy. Do oczyszczenia zabrudzenia w tylnej części kosiarki można sobie podłożyć kawałek jakiegoś patyka, prętu, czegokolwiek i również to wszystko spłukać dokładnie wodą. Jeśli natomiast zależy nam, aby kosiarka po umyciu była ładna, warto tutaj wspomóc się środkiem czyszczącym. Ja stosuję troszeczkę bardziej rozrobiony preparat do mycia silników. Tutaj akurat nie z firmy K dwa, atomizer jest z firmy K dwa, gdyż atomizerem nanosi mi się ten środek najłatwiej. Niektórzy stosują również do tego pędzel. Nie, nas, nie zalecam natomiast stosowanie tego detergentu, nanoszenie go przez myjkę ciśnieniową, ponieważ pompa wtedy z myjki ciśnieniowej zużywa się szybciej i tego środka idzie wtedy bardzo, bardzo dużo. Więc delikatnie zawsze namoczam taką kosiarkę, nanoszę środek czyszczący, a następnie dokładnie cały ten środek spłukuję, co teraz pokażę, jak to zrobić i zresztą było to już widoczne na wcześniej jakichś dwóch czy trzech moich filmach. Tak jak już mówiłem, jeśli chodzi o wstępne namoczenie, nie tak jak mówił Rafał Pacześ na stand-upie, opisując mycie łazienki, czyli polewanie domestosem, że ma być na bogato. Tutaj naprawdę skromnie i uważajmy mimo wszystko na takie newralgiczne punkty, jak nie lejmy specjalnie wody w układ wydechowy, czy gdzieś tam w góry, do góry w silnik. Po prostu nie ma sensu tego robić. To wszystko po prostu delikatnie namoczyć. Zresztę za nas musi zrobić detergent. Osoby, które pojadą na myjnię umyć samochód, którego nie myli od pół roku i poleją go tylko wodą, wiedzą, że to niewiele po prostu da. To wszystko jednak trzeba wspomóc odpowiednim środkiem czyszczącym. Będzie z pewnością dużo hejtu na temat mycia właśnie kosiarki myjką ciśnieniową. Wielu użytkowników ma znacznie lepsze sposoby mycia takich kosiarek, natomiast przypominam, że tematyką filmu jest to, jak to zrobić. Jeśli ktoś ewentualnie tego chce, Jest sporo innych metod, choć one działają zazwyczaj, jeśli dbamy o kosiarkę systematycznie. Ten filmik bardziej tutaj pokazuje na zasadzie tego, jak użytkownicy potrafią mieć zapuszczone kosiarki. Bardzo często, gdy przyjeżdżają na serwis, są one na przykład po siedmiu, dziesięciu latach przeglądane po raz pierwszy. Zdarzają się tacy klienci. Są takie maszyny niesamowicie zapuszczone. Często bywa tak, że klient mówi, że gdzieś mu cieknie olej, trzeba to zlokalizować, ale tak długo kosił na tym wycieku, że po prostu cały silnik jest w oleju, całe podwozie i całe rączki do połowy, także żeby zlokalizować jakikolwiek wyciek, nie da się po prostu zrobić tego inaczej. Jest w internecie taki fajny film, jak użytkownik, prawdopodobnie również jakiś sprzedawca, myje niemal zupełnie czystą kosiarkę marki Viking, przeciera ją tą ścierką, czyści ją i fajnie to wygląda, jeśli maszyna jest faktycznie zadbana. Takie coś ma faktycznie wtedy efekt, jednak mycie kosiarki tak zapuszczonej, całkowicie oblepionej olejem jest po prostu niemożliwe lub jest po prostu trudne do wykonania. Nie mam również przekonania do detergentów, którymi myje się maszynę bez stosowania wody. To działa na równych powierzchniach. Tutaj możemy sobie na przykład zastosować detergent i wytrzeć to ścierką. Natomiast jeśli on się dostanie gdzieś w takie miejsce, jest to bardzo ciężko osuszyć, a niezmyty środek czyszczący często ma bardzo negatywne działanie, gdyż on działa cały czas i może na przykład uszkodzić farbę na naszym silniku czy na naszej obudowie, więc również w kwestii kosiarek spalinowych nie mam do takich środków przekonania. Wydajność mojej leciwej myjki to sto dwadzieścia pięć arów. Uważam, że to jest takie absolutne minimum, jeśli chodzi o mycie spodów kosiarek, które są mocno zabrudzone trawą. Czasem przydałaby się nawet lekko mocniejsza myjka, natomiast do samego spłukiwania detergentu lub do mycia trawy po jednym koszeniu, jeśli co koszenie myjemy spód naszej kosiarki, z pewnością można zastosować najsłabsze myjki ciśnieniowe o mocy nawet stu dziesięciu barów i nawet jeszcze słabsze w zupełności do tego wystarczają. Teraz będę spłukiwał detergent, do tego trzeba troszeczkę jednak więcej wody, aby po prostu dokładnie go spłukać, aby żadna ilość na nim nie pozostała. Tak umytą kosiarkę należy teraz pozostawić do całkowitego wyschnięcia. Natomiast aby pokazać, że sprzętowi nic nie jest, zrobię coś, czego robić się raczej nie powinno. Spróbuję po prostu tę maszynę uruchomić. Zakładam przewód na świecę. Trzy razy książko, yy, trzy razy pompką, tak jak książka, instrukcja obsługi mówi. I spróbujemy.
Tak jak widać, sprzęt pracuje, tak jak mówiłem, kosiarki spalinowe są przystosowane do tego, są w jakiś tam sposób zabezpieczone, aby nie uszkodziły się one właśnie podczas mycia. Kosiarka wysycha powoli, gdyż jest już bardzo późna pora, jest prawie godzina dwudziesta. Aby przyspieszyć ten proces, przypa-, przepalę troszeczkę swoją dmuchawę. Ta maszyna została umyta. Pozytywy są przede wszystkim takie, że wizualnie prezentuje się znacznie lepiej, ale są również pozytywy, plusy ze strony technicznej. Silnik umyty z tej warstwy brudu przede wszystkim lepiej odprowadza ciepło, tak samo przekładnia napędowa. Również mycie kosiarek ma duże znaczenie w przypadku obudów stalowych, gdyż spowalnia to proces korozji, jeśli kosiarka nie jest od spodu pokryta trawą. Podkreślam tutaj słowo spowalnia, ponieważ odsłonięta stal jest również narażona na działanie korozji w mniejszym stopniu niż pokryta trawą z kwasami, które są zawarte właśnie w trawie, ale również jest taka kosiarka narażona na coś takiego, więc nie wystarczy samo mycie kosiarki. W przypadku korodujących stalowych obudów również należy je co jakiś czas od spodu zabezpieczać, aby po prostu ta korozja nie postępowała. Jest również sporo wad, przede wszystkim tak jak widać, ta kosiarka stała się teraz taka matowa. To nie jest raczej z przypadku, to nie jest spowodowane silnym detergentem, tylko po prostu to nie są tak mocne farby, to chyba w ogóle nie jest lakierowana ta obudowa, tak samo, tak jak samochody osobowe, więc po prostu jest tutaj teraz taki efekt matowy. Jeśli jednak handlarskimi metodami narzucicie teraz na to wszystko plaka, na całą kosiarkę lub inny środek nabłyszczający, sąsiad autentycznie w niektórych przypadkach może pomyśleć, że macie nową kosiarkę spalinową. Oczywiście, tak jak mówiłem, są narażone łożyska, są narażone linki na kontakt z wodą. Jednak naprawdę znam wiele kosiarek, które pracują profesjonalnie i mają na bieżąco je tam. Te kosiarki często są myte myjką ciśnieniową. Raczej nie zauważyłem, żeby łożyska jakoś częściej w nich padały. Jeśli łożyska są delikatne, to padną, czy będą w kontakcie z wodą, czy będą na bieżąco smarowane, więc to nie zależy w zupełności od tego, w jaki sposób będziemy je szanować. Jak coś jest z kiepskiej jakości materiału, po prostu i tak się rozpadnie. Nie narzucam tego sposobu czyszczenia kosiarki, mówię tylko, że to jest możliwe. Tak jak widać, tutaj cała operacja przebiegła z sukcesem, mimo że wziąłem tam pierwszą z brzegu przypadkową kosiarkę, również nie z tych najnowszych, i gwarantuję, że niemal wszystkie serwisy, które trudnią się naprawą kosiarek spalinowych, jeśli chcemy, aby przy okazji odświeżyły nasz sprzęt, a, przy, a bardzo często robią to po prostu z własnej woli, abyśmy po prostu wizualnie już widzieli, że kosiarka została doprowadzona do przyzwoitego stanu. Robią to właśnie w ten sposób, więc myją kosiarki myjką ciśnieniową. Więc nie jest to takie straszne. Samochód niby też wydaje się, że jest to banalna rzecz umyć, a wciąż nie brakuje osób, które robią to w ten sposób.
No
A jeśli wejdziemy na pierwsze z brzegu forum czy grupę dotyczące detalingu samochodów, to bardzo szybko dojdziemy do wniosku, że całe życie źle myliśmy samochód. Zatem wszystko da się zrobić źle z odpowiednimi krokami, które mam nadzieję omówiłem w tym filmie. Kosiarkę spalinową da się bezpiecznie umyć myjką ciśnieniową. Na dziś to wszystko. Dziękuję bardzo za poświęcony czas. Piszcie o swoich metodach czyszczenia kosiarek i dobrze wiem, że wasze sprzęty są znacznie bardziej zadbane niż ten zapuszczony sprzęt. Wiem, wiem, nie piszcie o tym, nie hejtujcie. Ludzi jest po prostu znacznie więcej niż moi widzowie. Zapraszam do dyskusji w komentarzach, do odwiedzenia swojej grupy na portalu Facebook, swojej strony Instagrama. Linki do wszystkiego są poniżej. Na dziś to wszystko. Cześć! Ojejku, jejku, o moje nogi, moje nogi.